Mam ogromne przeświadczenie, że takie spotkania i takie wykłady są bardzo potrzebne. Nie tylko dla mieszkańców naszego miasta Skarżyska, ale na pewno dla wszystkich ludzi. I sądzę, że najważniejsza jest w tym wszystkim świadomość. Świadomość tego zwykłego Kowalskiego, który połączy te elementy swojego zdrowia z tym, co może przeczytać, może posłuchać, czyli tej profilaktyki takiej praktycznej, warzywno-owocowej, ale także, także profilaktyki w ruchu. Myślę, że też bardzo ważne jest, żeby te wykłady coraz częściej się odbywały. Oczywiście będziemy, będziemy je organizować w miarę potrzeby, w miarę zainteresowania. Myślę, że to nie będzie ostatni wykład pani doktor Karoliny Galikowskiej, która nam, myślę, że w, da, w jakiś przystępny sposób, chociaż jakby nie dało się uniknąć tego nazewnictwa typowo medycznego, przyswoiła już ten temat, prawda? No i będziemy zapraszać, myślę, lekarzy świadomych na dalsze wykłady. Bardzo też jest istotne, żebyśmy mieli tą świadomość, że już dawno Światowa Organizacja Zdrowa, Zdrowia, W H O, określiła definicję zdrowia. Zdrowie to nie tylko jest brak choroby, prawda? To nie tylko jest brak kalectwa. To jest przede wszystkim pełnia fizycznego, umysłowego, społecznego dobrostanu. To jest definicja zdrowia i każdy ten właśnie Kowalski powinien mieć tego świadomość, bo i tak w, w ostateczności, w konsekwencji nasze zdrowie leży w naszych rękach. Myślę, że też bardzo istotne jest to, żebyśmy wiedzieli, że atakują nas choroby, które niektóre już stały się chorobami cywilizacyjnymi. Wiemy, że przepełnione są oddziały osób chorych na raka, czyli onkologiczne, prawda? Jest to już choroba cywilizacyjna. Taką chorobą jest cukrzyca, czy, układy, czy choroby układy, układu krążenia, czy też alergie, bo generalnie pięćdziesiąt procent populacji, nie tylko tu u nas w mieście, ale ogólnie populacji ludzi na całym świecie cierpią na skutki tej alergii. Więc tak bardzo jest to istotne, aby coraz częściej takie spotkania się odbywały, aby podnosić tą świadomość i myślę, że z czasem frekwencja będzie dużo, dużo lepsza. Przede wszystkim chciałam podziękować pani Katarzynie Woźniak, prezesowi Uniwersytetu Trzeciego Wieku, która bardzo pomogła w, razem z dyrektorem Miejskiego Centrum Kultury w organizacji, przygotowaniu tego wykładu. Chciałam podziękować władzom miasta, panu prezydentowi i wszystkim tym, którzy się przyłożyli do jakby organizacji tego wykładu.